Sylwia Beata Lehner. Stan nieważkości. Ciemna noc mnie objęła i przyniosła wspomnienia. Rozpalone dłonie szukają ciebie. Wzrok gęsty mam, oddech nietaktowny wręcz. Co mi zrobiłaś dłońmi z atłasu, że czuję w sobie zapach lasu? Półprzytomnie latam w przestworzach uniesień, ja kolorowy motyl, jak twoja sukienka na wrzesień. Co mi zrobiłaś z jedwabiu ustami, że czuję w sobie falę tsunami? Czytał Bogdan Dmowski.